Sponsorami programu są kawiarnia i lodziarnia Lili Cafe, salon kosmetyczny Guido Beauty oraz Mega GSM Centrum. Kacper Woryna, jeden z najbardziej utalentowanych żużlowców młodego pokolenia, będzie gościem Wacława Wrany w kolejnym wydaniu Dziękuję, nie słodzę. W programie nie zabraknie pytań o marzenia,
Na pewno moim marzeniem jest jeździć jak Greg Hancock.
niebezpieczeństwa na torze,
Moja mama akurat obojętnie, czy ktoś miał wypadek, czy nie, to zawsze mnie namawiała, żebym z tym skończył. Nigdy nie chciała, żebym zaczynał.
kobiety
No i wtedy ją poznałem, no i tak jak w tych wszystkich kreskówkach, te takie opadła mi szczęka i te takie serduszka w oczach mi się pokazały, no.
i nowe tatuaże.
Nie ma on jakiegoś specjalnego znaczenia, tylko tak mi się spodobał.
Premiera odcinka już w poniedziałek 12 października o godzinie 12 na Rybnik.com.pl, kanale Rybnik.com.pl TV, w serwisie YouTube oraz na Facebooku.
Jeszcze na klacie mam jeden taki.
Sponsorami programu są kawiarnia i lodziarnia Lili Cafe, salon kosmetyczny Guido Beauty oraz Mega GSM Centrum.